Drogie uczennice, drodzy uczniowie, w związku z dzisiejszą uroczystością i wręczanymi Wam wyróżnieniami chcę pogratulować Wam wyjątkowego wysiłku i zaangażowania. Życzę Wam, aby ciekawość świata i radość z nauki nigdy Was nie opuszczały. Korzystajcie z każdej okazji do rozwoju i odkrywania nowych pasji. Niech Wasza ciężka praca i pasja do wiedzy otwierają przed Wami drzwi do fascynującej przyszłości pełnej sukcesów. Pamiętajcie, że zawsze jesteśmy dumni z Waszego zaangażowania i Waszych osiągnięć. Szanowni Państwo, rodzice, opiekunowie dzisiejszych laureatów, mam ogromny zaszczyt i osobistą przyjemność pogratulować Wam tych niezwykłych młodych ludzi. Pełen podziwu chylę czoła za wspaniałe wychowanie siedzących przed nami młodych mieszkańców naszej gminy. Ich talent i sukcesy to dowód Waszej mądrości i poświęcenia. Niech radość i duma dzisiejszego dnia wypełnia Państwa serca, a każde kolejne osiągnięcie Waszych dzieci przynosi jeszcze więcej satysfakcji. Szanowni Państwo, w imieniu swoim oraz radnych Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z całego serca gratuluję Wam i Waszym pociechom dotychczasowych sukcesów i gwarantuję, że z zadowoleniem będziemy obserwować i w miarę możliwości wspierać dalszy rozwój tak wspaniałych umiejętności i talentów. Drodzy nauczyciele, w imieniu swoim i radnych Rady Miejskiej życzę Wam, abyście zawsze czerpali radość z przekazywania wiedzy, a wdzięczność uczniów była dla Was największą nagrodą. Niech każdy dzień przynosi Wam satysfakcję i poczucie spełnienia z wykonywanej, jakże ważnej misji.
Poproszę tutaj Corinę Porru ze Szkoły Podstawowej w Wiśniewie, która uzyskała średnią ocen 6,0. Hanna Nowicka ze Szkoły Podstawowej nr 1, średnia ocen 5,91. I poprosimy Oliwię Dziarnowską ze Szkoły Podstawowej nr 3, średnia ocen 5,91.
Dzisiaj mamy bardzo ważną sesję, uroczystą sesję, na której zostaną przydzielone, przyznane stypendia za wyniki edukacyjne oraz nagrody i wyróżnienia dla uczniów za osiągnięcia sportowe, artystyczne oraz edukacyjne. Nagrodzonych mamy 75 stypendystów. Jest jeden stypendysta, który osiągnął wynik 6,0. Mamy też 123 dzieci nagrodzonych właśnie nagrodami i wyróżnieniami gminy Sępólno Krajeńskie. Jeszcze tylko wspomnę, do tego sukcesu edukacyjnego doprowadziło 39 nauczycieli. Bardzo dziękuję.
Razem około 200 dzieciaczków, sporo.
Tak, 198 dzieci dokładnie łącznie zostaje dzisiaj właśnie nagrodzonych.
No mówię, to dużo, tak? Czy...
Bardzo dużo, tak.
Mhm.
Z tego co wiem, rokrocznie ta liczba się jak gdyby zwiększa.
Panie dyrektor, co trzeba zrobić, żeby dzisiaj tutaj na sesji stanąć i odebrać taką nagrodę, wyróżnienie, stypendium?
Przyznajemy stypendia dla uczniów klas 4-6, którzy osiągnęli średnią ocen 5,4 i dla uczniów klas 7-8, którzy osiągnęli średnią przynajmniej 5,2. Natomiast nagrody i wyróżnienia przyznawane są za udziały w konkursach i zdobycie pierwszych trzech miejsc. No tak reasumując.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz chciałem wszystkim Wam pogratulować tak wysokich wyników w nauce i takich znaczących osiągnięć w konkursach, zawodach sportowych czy różnego rodzaju egzaminach. Bardzo się cieszymy jako władze gminy Sępólno Krajeńskie, że tylu zdolnych dzieci i młodzieży mamy w naszej gminie. Serdeczne gratulacje. Też chciałbym podziękowania złożyć przy tej okazji Wam za zaangażowanie, nauczycielom za wkład w pracy, którą dokonują właśnie w to, żebyście osiągali jak najlepsze wyniki w nauce, ale też i to, co jest bardzo ważne, uczestniczyli w różnego rodzaju innych wydarzeniach niż tylko i wyłącznie nauka w szkole. Nauczycielom bardzo za to dziękuję, bo to jest dowód na to, że poświęcacie swój czas, pracę w szlifowanie tych naszych talentów. Rodzicom, opiekunom za tą doskonałą współpracę z naszymi placówkami szkolnymi, bo gdybyśmy takiej współpracy nie mieli, takich osiągnięć pewnie by nie było. No i naszym służbom pani dyrektor tutaj przedstawiła, jak wyglądają nasze placówki, jaki jest ich stan, jak są wyposażone. To jest stała troska nasza, żeby tworzyć jak najlepsze warunki dla was do nauki. Jeszcze raz serdecznie gratuluję wam waszych osiągnięć.
Szanowni Państwo, chciałbym teraz zaprosić tutaj do nas osobę, która przez wiele lat pełniła bardzo zaszczytną funkcję w tej gminie. Kilka tygodni temu już, tak, panie dyrektorze, przeszedł na zasłużoną emeryturę. Dzisiaj tutaj przed wejściem rozmawialiśmy, jak to jest fajnie mieć 6 sobót i niedzielę. Chociaż ciężko się podobno przyzwyczaić do dużej ilości wolnego czasu. Chcieliśmy panu dyrektorowi podziękować za to, co robił dla tej gminy, za współpracę. Przede wszystkim ja mogę mówić w swoim imieniu i w imieniu Rady Miejskiej, która jest tutaj ze mną, radnych Rady Miejskiej tej i poprzednich kadencji. Mam zaszczyt raz jeszcze podziękować, panie dyrektorze. To był zaszczyt współpracować z panem. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie za pamięć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.